Ostatnio siostra ojca moich dzieci zaczęła zrywać chwasty z trawnika podczas spaceru w ich sadzie. Myślę sobie, dziewczyno, co ty robisz? Po co ci te chwasty? Wiedziałam, że mają alpaki, więc pomyślałam, że to pewnie do nich do jedzenia, ale okazało się, że to nie byle jakie chwasty. To szczaw, z którego można przygotować zupę szczawiową, której ja nigdy w swoim dzieciństwie nie jadłam i w sumie nie robiłam jej nigdy w swoim życiu. Dobra, okłamałam was, robiłam ją raz, ale ze szczawiu, który był w słoiku, więc to nie była taka pełnoprawna zupa szczawiowa. Więc dzisiaj robimy sobie zupę szczawiową. Zaczęłam od przygotowania mojego ulubionego bulionu z pieczonego mięsa i warzyw. Potem zerwany szczaw opłukałam i pokroiłam bardzo drobno. Czytałam, że powinno się oderwać wszystkie te ogonki, ale szczawiu było tak dużo, że nie chciało mi się tego robić. Mięso i marchewkę z bulionu obrałam i pokroiłam w drobne kawałki, a potem wszystko wrzuciłam do tego zagotowanego wcześniej i odcedzonego bulionu. Dodaję też śmietanę 18 wymieszaną z mąką, sól i pieprz do smaku i całość gotuję trochę, mieszam, żeby nie było żadnych grudek. W międzyczasie ugotowałam jajka na twardo i potem obrałam je i pokroiłam. Ja swoją zupę szczawiową podaję właśnie z jajkiem. Czytałam też, że można podawać z ziemniakami, ale u mnie nie było już czasu na gotowanie ziemniaków i to też jest ok. Czy ta zupa to najlepsza zupa na świecie? No nie wiem, ale czy warto zrobić ją raz do roku? Myślę, że czemu nie.